Tak jak kiedyś przekroczenie puli 100 czempionów w League of Legends wydawało się niewiarygodne, tak teraz jesteśmy za połową do drugiej setki. Kiedy to się wydarzyło? A Riot zapowiada kolejne 3 postacie. Pokrótce rozmawialiśmy już o nich w poprzednim materiale, natomiast jako lorowy świr chciałem po prostu przysiąść i powiedzmy bardziej przeanalizować temat. Troszeczkę też posnuć może teorii, które oczywiście mogą okazać się zupełnie nietrafione, ponieważ Riot Games ostatnimi czasy ma w zwyczaju robić postacie, które są trochę oderwane od historii, ale jeżeli okażą się trafione, to na pewno będę zadowolony. Dlatego właśnie pojawia się ten film i powiem wam o tym, co moim zdaniem byłoby tutaj fajne i jak Riot mogłoby moim zdaniem w kreatywny sposób podejść do stworzenia tych bohaterów. Na wstępie, jako że ten film zacząłem przygotowywać w sobotę i kończę go w niedzielę, krótki komunikat od partnera kanału, który wspiera mnie w tych weekendowych wojażach, który wspiera ludzi chociażby zapracowanych. W sklepie Gaminate'a pojawiła się wielka promocja. Zamawiając 3 puchy obojętnie jakiego produktu, Energy lub Hydration, również w dowolnych smakach, wpisując kod mocnepromo50, dostajecie 50 zł zniżki. Promocja trwa do końca miesiąca albo do wyczerpania zapasów. Także jeżeli dużo pracujecie, studiujecie, uczycie się i zdarza się, że brakuje wam energii, to polecam spróbować. Sam dużo pracuję i piję Gaminate'a już ponad rok i jestem z niego bardzo zadowolony. Zresztą teraz, kiedy to nagrywam, też go piję. Albo jak jesteście bardzo aktywni i potrzebujecie nawodnienia, to tutaj godnym polecenia będzie na pewno Gaminate Hydration. Dziękuję, moi drodzy, za wysłuchanie. I wracając. Na przestrzeni ostatnich dni dowiedzieliśmy się, że Riot chce zwiększyć zróżnicowanie złożoności wypuszczanych w tym roku bohaterów. Dotychczas mieliśmy niezbyt hardkorowych w nauce Milio i Briar oraz trochę bardziej złożoną Naafiri. Natomiast złożoną chyba bardziej w samym koncepcie. I tutaj przyznaję, że trochę przeżywam wewnętrzny ból. Riot Lexical, która moim zdaniem świetnie nadaje się do zarządzania, tworzenia słodkich i radosnych postaci, tak do tych skierowanych bardziej do mnie, czyli tych mroczniejszych czy bardziej niepokojących, mam wrażenie, że nie nadaje się już tak dobrze. Jak przeczytałem, że Naafiri
Pierwotnie krwiożerczy Darkin.
jest, i tu cytuję, najlepszą przyjaciółką człowieka, to przyznaję, że coś w środku we mnie się przekręciło. Tak, ja wiem, że to jest nawiązanie do tego, że jest psem, czy ogarem, no nieważne. I żeby nie było, ja też pieski uwielbiam, ale to miał być Darkin, a nie pies i jest za dużo tych psich elementów, które po prostu za bardzo przeważają. Natomiast to tylko taka moja dygresja. Ja bym był najbardziej zadowolony, gdyby do Lola dodano Zolani, która w brutalny sposób modyfikuje swoje ciało w grze. Niemniej, tak jak wspominałem, że ci bohaterowie do teraz wypuszczani, no byli albo niezbyt trudni, albo średnio trudni, no to teraz trzeba wypuścić jakąś trudną kobyłę. Hwei będzie bohaterem na mida.
Dowiadujemy się, że jest przy nim opisana trzyetapowa droga, którą każdy artysta musi przejść. W etapie numer 1 muszą trzymać się zasad stworzonych przez mistrzów i znać swoje miejsce. W drugim etapie mogą zbaczać z kanonów i łamać zasady, by znaleźć własną drogę. A w trzecim etapie wspinają się na swoje wyżyny. Pasja, z jaką Hwei traktuje swoje dzieła, pozwala mu na wyrażanie siebie na wiele sposobów. Wydaje się, że koncentruje się szczególnie na trzech tematach i sam artysta jest smutnym osobnikiem. Hwei ma korzystać również z bardzo złożonych narzędzi artystycznych i styli. To dla mnie brzmi trochę jak Invoker z Doty. W sensie trzeba być dosłownie pianistą i klikać różne kombinacje, by używać różnych zestawów umiejętności. Zobaczymy. Natomiast już wam kiedyś wspominałem, że w Riot Games był pewien ciekawy pomysł, aby był jakiś artysta, który w grze rysuje swoje umiejętności. Czy to na przykład jakieś ściany, czy jakieś pociski. I przyznaję, że może jeden taki skill byłby ok, ale więcej to już byłbym trochę tym przerażony. Ciężko jest mi sobie wyobrazić takiego bohatera w League of Legends, natomiast z drugiej strony taka postać bardzo mocno premiująca osoby za jakąś nieziemską reakcję i skill przy tym rysowaniu? No może. Wydaje mi się gdzieś tam z tyłu głowy, że raczej tak nie będzie. Przy reworku Aureliona dało się odczuć, że nie chcą tworzyć bohaterów aż tak niszowych, więc jeżeli miałbym strzelać, Hwei będzie postacią albo przechodzącą trzy etapy w grze, najpierw mając jakieś stałe skille, później będzie można je jakoś zmienić, a w trzecim etapie no to już wolna Amerykanka. I szczerze, tak pierwsze, co mi przyszło do głowy, to takie wyobrażenie, że mógłby to być nawet taki Aphelios na mida, ale połączony z ewolucją skilli Kha'Zixa bądź Kai'Sy. To jest jedna ścieżka. Druga, która może z tego wynikać, to byłby bohater, którym możemy grać na kilka sposobów. Skoro koncentruje się na trzech tematach, może będzie miał trzy zestawy umiejętności, gdzie na przykład w pewnym etapie gry wybierzemy sobie jeden. Natomiast jestem pewien, że gdy ten bohater wyjdzie, to sporo namiesza. Sam jego proces tworzenia jest bardzo ciekawy, bo albo ma po prostu pecha, albo jest tak niesamowicie złożony. Jego koncepcja. Nie wiemy jeszcze, jak wygląda, natomiast bohater był zaczęty koncepcyjnie, wyglądowo przez rioterkę Nancy Kim, która robiła rzeczywiście sporo kolorowych artów, na przykład ultimate'y do Serafin, portrety takie na przykład jak Milio czy Spirit Blossom Ahri. Teraz z kolei pracuje nad Valorantem, a Hweia przejęła Riot Lone Winji, która stworzyła chociażby splash arty do Azira, Evelynn czy Seta. Ogólnie zrobiła dużo fantastycznych grafik. Natomiast skille Hweia, no to już jest totalna karuzela. Rioterzy doprecyzowali, że jego umiejętności zaczął Riot Maxwell, Ten sam, który robił Lilię, Gwen, Yuumi i K'Sante, o którym wspominałem wam w poprzednim materiale. Natomiast teraz już wiemy, że został przeniesiony do teamu od Game Modów i później Hweia przejął Riot Endless Pillows, czyli Riot niekończące się poduszki. Ciekawi mnie geneza tej ksywki. Gość wcześniej pracował chociażby w BioWare nad serią Dragon Age. W samym Riocie tworzył czy współtworzył wiele postaci. Zaję i Rakana, Pyke'a, Yone, Bel'Veth, czy pracował chociażby przy reworku Mordekaisera. Ale już w Riot Games nie pracuje. Stąd Hwei znowu jakby został bezpańskim bohaterem i ktoś znowu go przejął i zabrał się za niego ktoś inny. A w zasadzie nie ktoś inny, bo dwóch Rioterów. Riot Hobo Boy, o którym przyznaję się nigdy wcześniej nie słyszałem, oraz Riot Emissary, który w duecie z innym pracownikiem stworzył Milio. Wiem, że w korporacjach przekazywanie projektów między pracownikami to nie jest nic wyjątkowego. Tak przy tworzeniu Hweia zaczynały go robić osoby z bardzo dużym doświadczeniem, by później robiły go osoby z dużo mniejszym doświadczeniem. Riot Emissary pracował wcześniej nad Wild Riftem i w LoLu zrobił tylko Milio jeszcze w duecie. I ja nie mówię, że jest to złe. Ja nie mówię, że ten bohater będzie zły albo że ci Rioterzy, którzy teraz nad tym pracują, są totalnymi nubami i nie wiedzą, co robią. Chodzi mi o to, aby zaznaczyć jedną rzecz. Czasami jest tak, że jak Riot Games bierze się za jakieś bardziej zaawansowane mechaniki, to gdy bohater wychodzi, to po prostu jest...
Zabawnie.
Pamiętam, że jak wychodził Viego, to przez kolejne 2 miesiące był naprawiany, a i tak później co jakiś czas pojawiały się z nim jakieś problemy. I przytaczam to dlatego, bo jeżeli z Hweiem będzie podobnie, to jestem nieco bardziej niż mniej pewny, że tutaj gracze mogą dopatrywać się problemów.
Że jak to tak jest, że do najstarszej gry oddelegowujecie ludzi, którzy mają małe doświadczenie?
Zobaczymy, jak to będzie, może Hwei będzie najlepiej zrobionym bohaterem i może będzie to mój nowy ulubiony bohater, no może być różnie. Natomiast jeżeli chodzi o jego lore, tutaj mam takie przeczucie wręcz odwrotne. Tak jak mówiłem wam już w poprzednim materiale, za tworzenie jego fabuły odpowiada Iza de Leon. Niedawno jeszcze praktykantka, która awansowała moim zdaniem niezwykle słusznie, ponieważ robiła jedne z najlepszych rzeczy lorowych w tym sezonie. Aż mi tchu zabrakło. I muszę przyznać, że o fabułę bohatera jestem masakrycznie spokojny. Powiem więcej, że chyba nigdy nie byłem bardziej spokojny o coś, co Riot Games robi. Ja już wam mówiłem o tym, kto odpowiada za fabułę Hweia, ale utwierdziłem się w tym jeszcze bardziej. To, że wspominana Rioterka tworzy jego fabułę, to jest jedno, ale pomysł i sam szkielet, z tego co wiem, został stworzony przez Jareda Rosena, mojego ulubionego, niestety już byłego pisarza z Riot Games. Stworzył on fabułę wielu fantastycznych skinów. Projekt Mordekaisera, Coven Morgany i Evelynn, Psyops Sony, Star Guardian Zai, High Noon Luciana czy Odyssey Kane'a.
Ja wiem, że mało kto interesuje się lore skinów, ale tam, gdzie to lore skinów wychodzi mocno ponad przeciętną i tam, gdzie ten skin jest czymś więcej niż tylko skinkiem i rzeczywiście ma bardzo dobry, ciekawy motyw, to tam mam wrażenie rękę przykładał Jared. Oczywiście nie wszędzie, ale jakoś tak wychodzi, że jestem jego wielkim fanem. Ale odchodząc od skinów, to stworzył on tak lorowo fantastyczne postacie jak Fiddlesticks, Viego czy Bel'Veth, czy do tego rozwijał takie wątki jak Malzahara, Event Spirit Blossom, czy stworzył Camphor, jedną z demonic w karciance. Jeżeli Hwei będzie miał słabe lore, to będzie to moment, w którym oficjalnie w 100% będę wierzył, że w Riocie można po prostu...
Popsuć wszystko.
Czy takim momentem nie miało być zrobienie Darkina, który nie przypadnie mi do gustu? Natomiast no właśnie, tak rozmawiamy o Hweju. Będzie to artysta z Ionii. I co możemy o nim spekulować? Cóż, o artystach z tamtego regionu zbyt dużo nie wiemy. Może pochodzić z jakiejś wioski artystów uzdolnionych magicznie, którzy w swojej sztuce potrafią zaklinać magię świata, czy to rzeczywistego, czy to duchowego. Ciężko jest wnioskować, jaką drogą Riot pójdzie, natomiast powiem wam, co ja bym chciał tutaj zobaczyć. Jestem przekonany, <laughs> że tak nie będzie, ale wyobraźcie sobie Hweia, który był uczniem Jhina. Był w niego zapatrzony, natomiast przejawiał się ogromną wrażliwością na magię. Jhin nauczył go wielu rzeczy, natomiast sztuka była dla nich zupełnie inna. Nie mogąc nauczyć się od swojego mistrza niczego więcej, po prostu go opuścił i podążył własną ścieżką. Natomiast Hwei mógłby również Jhina opuścić, gdyż zobaczył, czym naprawdę jest dla Jhina sztuka, zobaczyłby jego zbrodnie, przeraził się, na całe życie by go to zmieniło i po prostu by uciekł. Dlatego właśnie byłby ponurym bohaterem, jak wspominają Rioterzy, bo sztuka Jhina właśnie tak ogromne piętno na psychice ludzkiej wywołuje, jeżeli ktoś ją zobaczy. Stawiam, że Hwei będzie jednak członkiem jakiegoś zakonu, może nawet będzie kimś na zasadzie artystą mnichem. Natomiast to, co najbardziej by mnie zainteresowało, to zakon, którego członkowie wędrują w jakiś sposób do świata duchowego. Albo po prostu potrafią to robić, albo w totalnie hardkorowej już wersji mają sposób, by na przykład pozbawić kogoś na chwilę świadomości i życia, by ten ktoś później wracał. Takie wycieczki do świata duchowego pozwalałyby im doświadczać innej magii, innej rzeczywistości, stąd czerpaliby wiedzę, która powoli wypaczałaby ich z emocji, ale potrafiliby dostrzegać świat, barwy czy kolory w zupełnie inny sposób, stąd byliby po prostu najlepszymi artystami na świecie. Naprawdę nie mogę się doczekać, bo obstawiam, że ten bohater zadrży w posadach League of Legends. Oczywiście jest jeszcze jedna kwestia związana z Hweiem. Wspominałem już wam o tym, że jedynym takim artystą, którego można by wskazać, to był to kochanek Ahri, który wiemy, że został zabity, co bardzo mocno odcisnęło się na psychice i tym, kim Ahri jest. Wiemy przecież, że on nie żyje, ale dla przykładu Yone też nie żył, prawda? Więc być może będzie tak, że w jakiś sposób Rioterzy będą chcieli go przywrócić do życia i ja wiem, że to jest świat fantasy, ale ja jakoś tak częstego przywracania do życia nie lubię, bo po prostu powoduje to to, że jakiekolwiek decyzje, jeżeli chodzi o życie czy śmierć postaci, mogą mieć marginalne znaczenie, gdyż dla przykładu można pstryknąć rękawicą Thanosa i wszystko się cofa do tego, co było, albo na przykład ktoś wraca. Druga postać, która co ciekawe nie wiem dlaczego czasami jest nawet pomijana, to nowy AD Carry. I tutaj robi się ciekawie, bo ludzie i fani lore zaczynają myśleć w bardzo ciekawy sposób. I ja myślę, że to jest sposób, który Riot Games chciało, żeby ludzie myśleli. Wiemy, że będzie to małe, urocze stworzonko, słodsze od Nafiri, ale będzie miało ogromną moc. Oficjalnie wiemy, że ma to być smok, swoją mocą ma żarzyć i będzie praktycznie dzieckiem, które dorasta i uczy się próbować znaleźć drogę do domu. Będziemy mogli śledzić postępy postaci, obserwując technikę ziania ogniem i na pewno nie można tego smoczka lekceważyć. I teraz totalna lorowa petarda. Postać kroczy z pewnością siebie, właściwą tylko potomkom królów, która przychodzi mu zupełnie naturalnie. Być może wynika ona ze świadomości, że niedaleko coś się czai i stale bacznie obserwuje go z dystansu, tworząc bezpieczną przestrzeń dla młodego, dorastającego smoka. W materiale od Riotu mamy jeszcze powiedziane o byciu arystokratą, czy bardziej związku z arystokracją. Jestem w 100% przekonany, że tak nie będzie. Zobaczcie, mamy przecież Shyvanę, która ma ciągoty do Jarvana i w drugą stronę. Do Jarvana, który jest arystokratą i królem.
Nie, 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 na pewno tak nie zrobili.
Na pewno nie będzie to dziecko Jarvana i Shyvany. Poza tym Shyvana to przecież półsmoczyca, więc dziecko by urodziła czy złożyłaby jajo? Kiedyś ktoś się pytał Riotu, co by było z Zają i ta by urodziła. Ale co z Shyvaną? Okej, to jest lorowy obszar, w który ja bardzo nie chcę wchodzić. Jestem przekonany, że Rioterzy wiedzieli, że gracze tutaj połapią się, o co chodzi, że jak tak napiszą, to każdy będzie wskazywał na Jarvana i Shyvanę i że będzie to taka istna torpeda w lorową społeczność. Natomiast ja nie jestem przekonany, ponieważ wiemy, że Riot Games przy motywach nowych postaci bardzo lubi nas zaskakiwać.
I powiem tak, nie idąc za tłumem, po raz kolejny powiem, że tak nie będzie. 2 lata temu, kiedy wszystko wskazywało na to, że wyjdzie żona Viego Izolda, ja mówiłem, że tak nie będzie, bo to jest zbyt oczywiste. Było za dużo poszlak, które na to wskazywały i byłem przekonany, że tak nie będzie. I okazało się, że wtedy miałem rację. I dzisiaj pójdę tym samym tokiem myślenia. Stworzonko ma być daleko od domu. Wiemy, że smoki są utrapieniem dla Demacjan, więc kolejna tutaj wskazówka w stronę właśnie Demacji. Natomiast obstawiam, że smoczek będzie raczej potomkiem jakiegoś króla smoków lub legendarnych czy prastarych smoków. Może być to związane z Demacją, jasne. Chociaż szczerze wolałbym, żeby smoczek miał związek z Isztalem i starszym smokiem. Jak wiemy, smoki żywiołów właśnie z Isztalu pochodzą, region ten jest odosobniony, stąd można powiedzieć, że prawie wszędzie, gdzie się znajdziemy, to ten berbeć będzie daleko od domu. Plus na samym jajku widzimy jakby odbicie, czy po prostu naznaczenie jakby czaszki smoka. Zatem może to być potomek jakiegoś smoczka z karcianki, albo brat lub siostra Shyvany, wszak wiemy, że jej matka Iwa do łagodnych smoków nie należała, a zupełnie odwrotnie. Natomiast stwierdzenie daleko od domu też bardzo pasuje do Kamaworu, gdzie tam też były smoki, o których bardzo mało wiemy, stąd może w tę stronę Riot pójdzie. A propos gameplayu, samo stwierdzenie, że będziemy obserwować zmianę ziania ogniem smoczka i ten jakby jest w trakcie dorastania, to brzmi to, jakby mogło się to dziać rzeczywiście w grze. Jakby jego zianie ogniem, na przykład z levelowaniem umiejętności, zmieniało się. Chociaż osobiście uważam, że bardzo ciekawy byłby bohater, który wykluwałby się z jaja na początku gry i podczas jej trwania po prostu dorastał. I wiecie, na początku gramy słabym smoczątkiem z potencjałem, by później latać pełnoprawnym, tężnym smoczyskiem ziejącym na wszystko i wszystkich ogniem. Aczkolwiek brzmi to bardzo niezbalansowanie. Jako że w 2024 mamy rok smoka w Chinach, to obstawiam, że postać będzie stylizowana na tamten region i jako baby smoczek będzie on, czy może wyglądać on jakoś w taki sposób, a jeżeli rzeczywiście by się w grze rozwijał, no to taki sposób. Jeżeli jego finalna forma to byłoby to, to ja jestem kupiony. Natomiast nie wiemy, kto pracuje nad tą postacią, nie znamy nawet jej imienia, więc ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Również jest tutaj mowa o po prostu zianiu ogniem, więc raczej wykluczyłbym, że nowy AD Carry byłby jakimś smokiem astralnym, smokiem z kosmosu, gdyż takiego przecież w grze już mamy. Jednakże któż miałby być większym królem i arystokratą wśród smoków, jak nie sam Aurelion Sol, twórca gwiazd, wszak noszący nie z własnej woli, ale jednak koronę. Jaka mogłaby być większa arystokracja niż smoki z kosmosu? Wtedy byłby jednak daleko od domu, prawda? Wracając jeszcze do tej kwestii jakby takiego nakierowania na tą Shyvanę i Jarvana. Podczas montażu zwróciłem uwagę na jeszcze jedną rzecz, która no być może jest przeze mnie interpretowana na siłę, ale sama grafika przedstawiająca jajo smoka części swojej nazwy ma napis Nice Try Players, czyli po polsku niezła próba gracze, co może, ale nie musi sugerować, że jednak nie jesteśmy wcale tacy cwani. Natomiast moi drodzy, przejdźmy do trzeciej postaci, Wastajanki z Freljordu, o której niestety wiemy chyba najmniej. Przez myśl przeszło mi, że może będzie to postać, którą spotkamy w nadchodzącej grze Song of Nunu i przejrzałem specjalnie do tego materiału artbooka podesłanego przez Riot w poszukiwaniu jakichś poszlak, których no niestety nie znalazłem. Wiemy, że postać ma pochodzić z górskich lasów i ma być na topa. Znaczy jest powiedziane, że będzie to postać do grania na solo linii, więc mimowolnie pierwsze co nam przychodzi do głowy to top lane, ale to tak brzmi troszeczkę jakby mogła to być taka wymienna postać mid-top. Zobaczymy. Wracając do tych górskich lasów, to nasze głowy powinny kierować się od razu na południe Freljordu, a co za tym idzie, postać mogłaby być powiązana z Avarosanami. Natomiast mam takie przeczucie, że może to być bohaterka zupełnie oderwana od tego konfliktu Avarosanie, Zimowy Szpon i Mroźna Straż i może to być jakby postać, która zupełnie jest oderwana w ogóle od historii swojego regionu, gdzie ważny będzie motyw podróży, trochę jak u Milio, aczkolwiek u niego to tak do końca nie jest, gdyż ten ma przecież stanąć przed isztaliańskim Widalionem, ale teraz nie jest to istotne. Niemniej bohaterka prowadzi poszukiwania daleko od domu i ma naturalną zdolność do postrzegania tego, czego inni nie widzą. Na podstawie tego ciężko jest cokolwiek spekulować odnośnie gameplayu, dlatego skupmy się na fabule. Postać może być we Freljordzie, ale nie musi, bo jest daleko od domu, więc po prostu może z niego pochodzić i na przykład być zimową wersją Ezreala w formie wastajańskiej. Co ja bym chciał zobaczyć, to wiemy, że Lissandra potrafi odwiedzać sny innych i mamy w kanonie powiedziane, że stara się nakierować osoby z potencjałem i ważne dla przyszłego konfliktu do skierowania się na północ, by dołączyły do Mroźnej Straży i były gotowe na spotkanie z uwolnionymi obserwatorami. Zatem taka wastajanka udająca się do Cytadeli Mroźnej Straży, przyznaję się, że dla mnie brzmi ok. Inny motyw, który moglibyśmy tutaj rozważyć, to z jakim zwierzęciem Riot ją połączy. Doskonale wiemy, kim są Wastaje, mam nadzieję, że nie muszę tego tłumaczyć. W zasadzie mamy tak mało informacji, że ciężko tutaj cokolwiek spekulować i jedyne co przeszło mi przez głowę to bohaterka a la Ryś czy Lis. Choć Lis szczerze mówiąc wątpię, bo plemię Vesani przecież, prawda?
Natomiast w kanonie mamy powiedziane o zwiadowcach, mających świetny zmysł orientacji, mających świetne rozpoznanie w terenie i są oni określani lisimi zwiadowcami, więc kto wie. W każdym razie obstawiam, że raczej będzie to wastajanka, nazwijmy to futerkowa. Pasja, która pchnęła ją ku podróżom i odkryciom. Dla mnie brzmi, jakby miała to być taka postać trochę radosna, trochę słodka, pochodząca z południa, więc tak bardzo klimat Freljordu na jej życiu się nie odcisnął. Fajnie by było, jakby to była postać na przykład też związana z foczą siostrą. Może wastajanka Foka? To by było ciekawe. Natomiast musimy poczekać. Jak ja bym chciał coś z Freljordu zobaczyć, to ja już o tym nieraz mówiłem, z tamtego regionu najbardziej chciałbym zobaczyć jakiegoś dowalonego Draklorna. Jeżeli nie wiecie, to są to najbardziej bliscy sojusznicy Lissandry, ale trzeba poczekać i zobaczyć. Jest niedziela, wypadałoby czasem trochę odpocząć, prawda? Także życzę wam miłego weekendowego odpoczynku.